Kiepska dzisiaj pogoda tu na pustyni Błędowskiej, ale mamy chyba poważniejsze problemy. A co, jeżeli grozi nam kiepski klimat na całej Ziemi? O co właściwie chodzi z tym klimatem? Może przekonajmy się, co się wydarzyło i co przyniesie przyszłość. Znajdujemy się obecnie na pustyni Błędowskiej, największej pustyni w Polsce. To chyba fajne miejsce na to, żeby pomówić o zmianach klimatu. Bądź co bądź układ ekosystemów na Ziemi nie jest stały i niezmienny. Być może o tym wiecie, że tam, gdzie znajduje się obecnie największa pustynia, nie w Polsce, tylko na świecie, czyli na Saharze, jeszcze kilkanaście tysięcy lat temu rosły drzewa, a nasi przodkowie mieli się całkiem nieźle. Mogli nawet liczyć na okazjonalny deszczyk. Cóż się wydarzyło? Zmiany klimatu. Niektórzy straszą nas, że tak będzie niedługo wyglądała cała Polska. Na szczęście nie jest aż tak źle. Nie zmienia to jednak faktu, że zmiany klimatyczne są czymś najzupełniej rzeczywistym. W dodatku nieco mniej przyjemny fakt jest taki, że my, ludzie, mamy obecnie dominujący wpływ na dziejące się na naszej planecie zmiany klimatu. Zaczynamy być siłą potężniejszą od zmian astronomicznych i zmian geologicznych. Jaki jest więc plan? Cztery filmy. Pomówimy w nich sobie o podstawach nauki o klimacie, o tym, co właściwie decyduje, jaka jest temperatura na Ziemi, czym jest ów słynny efekt cieplarniany. Pomówimy też troszeczkę o tym, w jaki sposób te zjawiska się modeluje, czyli jak działa nauka o klimacie. A na końcu pomówimy o przyszłości, co się wydarzy, a co możemy jeszcze zmienić. W tym filmie już dzisiaj przyjrzymy się podstawom fizyki klimatu. Spojrzymy na Ziemię z perspektywy Układu Słonecznego i zastanowimy się, dlaczego właściwie jest tutaj taka temperatura, jaka jest. Siadamy i bierzemy się do roboty, zapnijcie pasy. Wszyscy wiemy, jak miło jest, kiedy słońce pada na nasz policzek i wiemy też, jak szybko robi się zimno, kiedy słońce zajdzie, tak jak choćby dzisiaj. I to potoczne przekonanie, że słońce jest podstawowym źródłem życia i ciepła, znajduje także potwierdzenie w faktach naukowych. Można to porównać po prostu ilościowo. Można by też oczywiście zastanawiać się, co z ciepłem wnętrza Ziemi? Dlaczego nie bije ku mnie ciepło z wnętrza naszej planety? Bądź co bądź, kilka tysięcy kilometrów pod moimi nogami znajduje się jądro płynne Ziemi, a w centrum naszej planety temperatury przekraczają pięć tysięcy stopni Celsjusza. Ba, wiemy też, że to właśnie ciepło dochodzące na powierzchnię z wewnątrz napędza tak spektakularne zjawiska jak wulkanizm, a nawet przemieszczanie się płyt tektonicznych naszej planety. Co więc z tym ciepłem? Musimy to po prostu policzyć. Naukowcy, kiedy porównują ze sobą ilość ciepła, posługują się swojskimi watami. To jest po prostu jednostka energii, stosowna w tym kontekście. Kiedy mówimy o ilości energii docierającej do nas ze Słońca, pojawia się zwykle termin stała słoneczna. Mimo że Słońce nie emituje energii na sposób stały, te wahania są na tyle niewielkie, że można mówić o tak zwanej stałej słonecznej. Ileż ona wynosi? Wynosi ona tysiąc trzysta sześćdziesiąt watów na metr kwadratowy. Możemy więc sobie wyobrazić, że gdybym miał urządzenie idealnie pochłaniające całą energię docierającą do mnie ze Słońca, w tej odległości, w jakiej znajduje się od niego Ziemia, to z jednego metra kwadratowego mógłbym uzyskiwać tysiąc trzysta sześćdziesiąt watów. Ile energii tymczasem płynie z wnętrza Ziemi? Zależnie od miejsca jest to oczywiście inna wartość, ale liczona w miliwatach. Średnia dla całego globu wynosi kilkadziesiąt miliwatów. Są to więc wielkości całkowicie do siebie nieporównywane. Nawet biorąc pod uwagę to, że nie cała energia Słońca dociera tu, na powierzchnię Ziemi, niech to będzie, przyjmijmy na okrągło mniej więcej połowa, wychodzi na to, że jeżeli interesuje mnie to, skąd bierze się ciepło tutaj, w tym miejscu, na tym metrze kwadratowym pustyni Błędowskiej, to tylko jedna dziesięciotysięczna tej energii pochodzi z wnętrza Ziemi. W pierwszym przybliżeniu tak naprawdę więc my wszyscy jesteśmy dłużnikami naszego Słońca. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent energii docierającej tutaj pochodzi ze Słońca. I to w zasadzie tyle. Gdyby nie ciepło docierające stąd i nie ciepło docierające stamtąd, to temperatura w tym miejscu powolutku, ale nieubłaganie zaczęłaby zdążać do zera bezwzględnego. No dobrze, to jest jakby jasne i fizyka nie jest szczególnie skomplikowana, natomiast pojawia się dużo ciekawsze pytanie. Dlaczego akurat średnia temperatura Ziemi wynosi tyle, a nie inaczej?
Gdybyście się zastanawiali, po uśrednieniu po całej powierzchni Ziemi, od bieguna południowego przez dżunglę Ameryki Południowej, pustynię Meksyku, aż do bieguna północnego, po uśrednieniu po całym globie, średnia temperatura powierzchni naszej planety wynosi siedem stopni Celsjusza. Dlaczego siedem? Dlaczego nie jest to minus piętnaście, trzydzieści osiem albo dziewięćset? Słońce ma na swojej powierzchni temperaturę sześciu tysięcy stopni. Jak to wszystko zrozumieć, jak to wszystko przeliczać? Nie jest to aż tak skomplikowane, jakby się mogło wydawać, ale żeby to docenić, musimy wznieść się z powierzchni naszej planety i spojrzeć na nią z perspektywy nieco bardziej kosmicznej. Do roboty.
Jak już wiemy, dla wszystkich ciał w Układzie Słonecznym głównym źródłem ciepła jest Słońce. Przypuśćmy, że w pewnej odległości od Słońca w przestrzeni kosmicznej umieszczamy pewien obiekt. Do jakiej właściwie temperatury się nagrzeje? Zauważmy najpierw, że z każdym pochłoniętym fotonem temperatura tego obiektu będzie wzrastać. Gdyby nie było żadnego mechanizmu oddawania ciepła, obiekt ten nagrzewałby się więc w nieskończoność. Szczęśliwie każde ciało we wszechświecie emituje ze swojej powierzchni tak zwane promieniowanie termiczne. Im ciało ma wyższą temperaturę, tym silniejsza emisja tego promieniowania. W pewnym momencie ustala się więc równowaga pomiędzy energią wpływającą i wypływającą, a temperatura powierzchni obiektu nie zmienia się już. To temperatura równowagowa. Dla tych z Was, którzy nie boją się matematyki, oto jeden z kilku sposobów na jej obliczenie. Są tu cztery zmienne. Te oznaczone kółkiem z kropką opisują właściwości gwiazdy, temperaturę jej powierzchni i promień. To chyba sensowne. Obiekt będzie silniej nagrzewać się, jeśli gwiazda będzie gorętsza albo jeśli będzie większa. Trzecią zmienną jest odległość d. Zauważmy, że jest pod kreską ułamkową, co oznacza, że im większa odległość, tym mniejsza temperatura. To też chyba sensowne. Zostało A, czyli albedo. Albedo to zmienna decydująca o tym, jaką część światła słonecznego pochłania dane ciało. Albedo wynoszące jeden to ciało idealnie białe, nie pochłaniające żadnych fotonów. Zauważmy, że po wstawieniu liczby jeden jako A wnętrze pierwszego nawiasu wynosi zero, co oznacza, że i całe równanie daje zero. Jeżeli ciało nie pochłania w ogóle światła, to nie będzie wcale się nagrzewać. Albedo wynoszące zero to z kolei przypadek, gdy ciało pochłania każdy foton, który na nie pada, a więc ciało idealnie czarne.
Pobawmy się chwilę tym równaniem. Najpierw wstawmy do wzoru dane naszego Słońca. Umieśćmy następnie nasze hipotetyczne ciało w odległości stu pięćdziesięciu milionów kilometrów, a więc tuż obok Ziemi. Przy albedo wynoszącym jeden powstaje ciało doskonale białe. Temperatura wynosi zero. Zwykły biały papier ma albedo wynoszące około zero przecinek siedem. Nagrzałby się więc, jak się okazuje, do temperatury minus sześćdziesięciu sześciu stopni Celsjusza. Świeży asfalt ma z kolei albedo zero przecinek jeden i nagrzałby się do około minus jednego stopnia Celsjusza. Wstawmy następnie rzeczywiste odległości i albedo kilku ciał Układu Słonecznego i zobaczmy, czy wynik zgadza się z rzeczywistymi danymi. Co ciekawe, dla większości obiektów zgodność jest świetna, od kilka stopni w tę czy w tamtą. Czasem jednak niezgodność jest poważna. Wenus powinna mieć średnią temperaturę minus trzydzieści jeden stopni Celsjusza, a tymczasem na jej powierzchni panują temperatury przekraczające czterysta stopni Celsjusza. Ziemia, zgodnie z tą prostą fizyką, powinna mieć minus siedemnaście stopni Celsjusza, a rzeczywisty wynik uśredniony po całej planecie to siedem stopni Celsjusza. Co łączy te dwie planety? Atmosfera.
No więc yy, wyjaśniło się. Atmosfera. Ta nasza piękna atmosfera wiejąca mi w tym momencie systematycznie w plecy. Na czym polega właściwie działanie atmosfery? Technicznie jest to pojęcie dość znane. Chodzi o efekt cieplarniany. I znowu u swoich fizycznych podstaw ma ono związek z tym, co dzieje się pomiędzy fotonami emitowanymi przez Słońce, a cząsteczkami znajdującymi się w atmosferze. Myślę, że można jednak samą istotę tego zagadnienia zrozumieć na nieco innym przykładzie. Zastanówmy się na przykład, co dzieje się w tym momencie na powierzchni mojego ciała. Dlaczego postanowiłem włożyć koszulkę, sweter i jeszcze kurtkę ze skóry syntetycznej, a nie przyszedłem tutaj z gołą klatą? Przecież moje ciało emituje pewną stałą ilość ciepła. Dlaczego jest mi cieplej, gdy mam na sobie ubrania? Można na to spojrzeć w ten sposób. Kolejne warstwy ubrań, one przecież nie emitują ciepła. Nie mam na sobie kocyka elektrycznego. One spowalniają tempo, w jakim ciepło ucieka z mojego organizmu. Ciało ludzkie to więc coś jak Ziemia, która na swojej powierzchni otrzymuje pewną ustaloną ilość energii, a atmosfera jest czymś takim, co ucieczkę tej energii spowalnia. Różnica polega głównie na tym, że moje ciało emituje głównie energię wewnątrz. Sama zasada fizyczna jest jednak ta sama. Atmosfera jest takim kocykiem, jest takim płaszczykiem, który spowalnia ucieczkę ciepła do atmosfery. I tutaj w tym momencie wkracza to, o czym mówiłem przed chwilą.
Fizyka, czy wręcz chemia cząsteczek znajdujących się w atmosferze. Szczególnie istotną rolę odgrywają te cząsteczki, które względnie dobrze przepuszczają światło słoneczne, czyli widzialne i ultrafioletowe, ale zatrzymują światło emitowane przez naszą Ziemię, czyli głównie światło podczerwone. Jakie to cząsteczki? Być może zdziwi Was to, ponieważ tak dużo mówi się o dwutlenku węgla, ale najważniejszym gazem cieplarnianym w naszej atmosferze jest para wodna. Czysto ilościowo odpowiada ona za około siedemdziesiąt pięć procent efektu cieplarnianego. Następny w kolejności jest dwutlenek węgla, a później inne gazy: ozon, metan, tlenek azotu i dalsze jeszcze gazy. Dlaczego więc ten dwutlenek węgla? Dlaczego kiedy mówimy o efekcie cieplarnianym, to w kółko mówimy o tym dwutlenku węgla, a nie o H dwa O, parze wodnej? Jest kilka głównych powodów. Myślę, że to interesujące zagadnienie, więc warto o nim chwilkę pomówić. Po pierwsze, nie mamy aż tak dużego wpływu na stężenie pary wodnej w atmosferze. Zmienia się ono w skali lokalnej, w skali globalnej błyskawicznie, kilka razy dziennie. Tutaj na przykład ilość pary wodnej w powietrzu będzie zmieniała się w ciągu tego dnia bezustannie. Chmury, nie ma chmur, paruje, woda z jeziora opada. Ponadto dzieje się to rzeczywiście szybko, w skali godzin i tygodni. Tymczasem dwutlenek węgla wypuszczony do atmosfery może w niej zostać przez setki, a nawet i tysiące lat. Na koniec jest jeszcze dodatkowy powód. Para wodna jest jednym z tych gazów, które wzmacniają to, co my robimy dwutlenkiem węgla. Spójrzcie na to w ten sposób. Jeśli dwutlenek węgla jest gazem cieplarnianym, a jest, to jego obecność w atmosferze będzie powodowała podnoszenie się temperatury. Wyższa temperatura, a więc większa skłonność wody do parowania. To, co więc dzieje się w związku z dwutlenkiem węgla, jest wzmacniane przez parę wodną. Technicznie taki efekt nazywamy sprzężeniem zwrotnym dodatnim. Podnoszenie się temperatury za sprawą dwutlenku węgla jest wzmacniane przez podnoszenie się temperatury za sprawą pary wodnej. To są jednak rozmaite subtelności, a nie wspomniałem nawet jeszcze o metanie, który też my, ludzie, emitujemy. Kiedy jednak mówimy o zmianach klimatycznych, bardzo często upraszczamy to wszystko do dwutlenku węgla. Ba, w wielu diagramach naukowych można spotkać się z czymś takim jak ekwiwalent C O dwa. Przelicza się efekt cieplarniany wynikający na przykład z metanu na dwutlenek węgla. Troszkę tak, jakbym pieniądze znajdujące się w moim portfelu, złotówki, funty, jeny czy dolary, wszystkie przeliczał dla wygody na złotówki. My też będziemy w tych filmach mówili głównie o dwutlenku węgla. No dobrze, wiemy więc, o co mniej więcej chodzi. Wiemy już, jaką rolę w atmosferze odgrywa dwutlenek węgla.
A jakie są liczby? Pomówmy o konkretach.
Oto wykres przedstawiający stężenie dwutlenku węgla w atmosferze ziemskiej w ciągu ostatnich czterystu milionów lat. Oś pionowa, zauważmy, wyskalowana jest w jednostkach o nazwie P P M, czyli części na milion. Tysiąc części na milion to jedna tysięczna, a dziesięć tysięcy P P M to jeden procent. Jak widać, stężenie C O dwa nigdy nie wynosiło więcej niż jeden procent. Spójrzmy na dane. Krzywe o innych kolorach to inne źródła danych. Przykładowo kolorem pomarańczowym przedstawiono wyniki badań paleosoli, czyli fragmentów gleby sprzed milionów lat. Jak widać, choć niepewność danych jest wciąż duża, zaczynają się one powoli zbiegać do wspólnej historii. Co istotne, historia ta ma też sens fizyczny. Im wyższe stężenie C O dwa, tym rzeczywiście było cieplej. Przykładowo około trzysta milionów lat temu, gdy stężenie C O dwa było wyjątkowo niskie, lodowce sięgały od biegunów aż do około trzydziestu stopni szerokości geograficznej, czyli przy obecnym układzie kontynentów sięgałyby od bieguna północnego aż do Afryki. Dziś, nawiasem mówiąc, żyjemy w czasach, gdy C O dwa także ma dość niski poziom, co można poznać choćby po tym, że obydwa bieguny pokryte są lodem, co nie zawsze miało miejsce w historii naszej planety. Dane są znacznie pewniejsze, gdy przybliżymy się do czasów obecnych. W ciągu ostatnich sześciuset tysięcy lat stężenie C O dwa wahało się w zakresie od stu osiemdziesięciu do trzystu P P M. Dla tego względnie niedawnego okresu znamy też całkiem nieźle stężenia metanu i tlenku azotu, dwóch ważnych gazów cieplarnianych, tu przedstawione w jednostkach P P B, czyli części na miliard. Czy w tej skali czasowej widać już skutki działalności człowieka? Zauważmy, że jednostki na osi poziomej to tysiące lat, a najmniejsza przedziałka skali to dwadzieścia tysięcy lat. My tymczasem emitujemy gazy cieplarniane szczególnie intensywnie dopiero od około stu pięćdziesięciu lat. Skalę naszej aktywności można jednak łatwo zrozumieć, gdy na ten sam wykres naniesiemy obecne stężenia tych trzech gazów cieplarnianych. Jak widać, tempo wzrostu odnotowane w ciągu ostatnich lat jest niespotykane, a wykres w tym miejscu to w zasadzie pionowa kreska. Kiedy przybliżymy go jeszcze silniej i przyjrzymy się tylko ostatnim dwutysiącom lat, stanie się oczywiste, co spowodowało ten wzrost. Co takiego działo się w ciągu ostatnich stu pięćdziesięciu lat na naszej planecie? Cóż, wydobyliśmy spod powierzchni Ziemi i spaliliśmy około pięćset miliardów ton węgla i dwieście miliardów ton ropy naftowej. Przekształciliśmy też miliony kilometrów kwadratowych planety w pastwiska i pola uprawne, aby wykarmić kolejne miliardy ludzi.
W tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku na Ziemi żyło niewiele ponad miliard ludzi. Dziś jest nas ponad siedem miliardów. Wyprodukowane przy tej okazji gazy cieplarniane nie zniknęły i nie zostały też całkowicie pochłonięte przez rośliny, glebę czy oceany. Liczby zgadzają się ze sobą i są nieubłagane. Choć stężenie C O dwa mimo najróżniejszych zjawisk astronomicznych, geologicznych i biologicznych nigdy w ciągu ostatniego miliona lat nie przekroczyło trzystu P P M, w ciągu zaledwie stu pięćdziesięciu lat wzrosło do poziomu czterysta dziesięć i każdego roku obecnie wzrasta o kolejne dwa P P M.
Wszystko to jest, mam nadzieję, dość jasne i klarowne. Można by wręcz powiedzieć, aż zbyt jasne, a przecież co chwilę słyszymy o jakichś debatach, dyskusjach, kontrowersjach, wątpliwościach odnośnie zmian klimatu. Skąd więc te wątpliwości? No nie jest dla nikogo, kto śledzi ten temat, tajemnicą, że w dużym stopniu są to wątpliwości sztucznie fabrykowane. Nie zapominajmy o tym, że efekt cieplarniany czy wydobywanie paliw kopalnych, stężenia dwutlenku węgla, choć brzmią to po prostu jak problemy naukowe, jak stężenie dwutlenku węgla w atmosferze Tytana, tutaj na Ziemi są też problemem czysto biznesowym. Bądź co bądź paliwa kopalne są też produktem. Ktoś je wydobywa, ktoś je sprzedaje, ktoś je pożytkuje. Nie jest więc tajemnicą, że od kilkudziesięciu lat istnieją na tym świecie grupy interesu, których zadaniem jest sprawić, abyśmy my mieli wątpliwości odnośnie zmian klimatu, ich przyczyn, ich przebiegu, ich skali, tego, kto jest za nie odpowiedzialny i co powinniśmy dalej robić. Czy to oznacza, że naukowcy całkowicie zgadzają się w sprawie zmian klimatu? Nie. Spierają się jednak głównie o detale. Nie o te fundamentalne wnioski, że zmiany są, że my za nie odpowiadamy, ale o rozliczne, tysięczne detale. Zresztą detale fascynujące. Zacznijmy może od szybkiego rzutu oka na to, jakie są być może nieco dalsze poziomy złożoności tego fajnego zagadnienia, jakim są zmiany klimatyczne. W następnych odcinkach obejrzymy je bliżej, ale już teraz rzućmy okiem, z czym będą musieli zmagać się naukowcy badający zmiany klimatu.
Być może kojarzycie tego typu ilustracje pokazujące obieg węgla w przyrodzie. Podobne diagramy znajdują się w wielu podręcznikach szkolnych. Przyjrzyjmy się może niektórym strzałkom. Węgiel wydobyty z głębin ziemi trafia jako dwutlenek węgla do atmosfery. Może tam pozostać i kumulować się, ale może zostać pochłonięty przez rośliny, spaść na ziemię z deszczem albo trafić do oceanu. Każda z tych ścieżek jest dziś szczegółowo badana. To elementarz klimatologa.
To jednak tylko wstęp do nieco poważniejszego spojrzenia na system ziemski. Spójrzmy może na naszą planetę z oddali. Można by przecież zadać pytanie, co stanie się z dwutlenkiem węgla wyemitowanym w konkretnym miejscu, na przykład w Polsce albo w Chinach. Okazuje się, że zależy to od układu wiatrów i prądów oceanicznych. Możemy też zadać pytanie o to, w jakim stopniu nagrzeje się jakaś konkretna część naszej planety. A na to wpływa przecież gęstość chmur, deszcz albo wilgotność gleby. Te są zaś przecież inne na Saharze i na pustyni Błędowskiej. Inne pytanie dotyczy pochodzenia dwutlenku węgla. Wiemy, że istnieją jego naturalne źródła. Jednym z nich są wulkany, a innym pożary. Choć są to niewielkie źródła w porównaniu z emisjami ludzkimi, to przy modelowaniu klimatu dobrze jest wiedzieć, gdzie właściwie na naszej planecie dochodzi do największej liczby pożarów, ile materiału roślinnego ulega w ich trakcie spaleniu i tak dalej. Zwłaszcza, że gdy na Ziemi robi się cieplej, częstość pożarów staje się większa. Jeżeli więc chcemy dowiedzieć się szczegółowo, jak globalne zmiany wpływają na klimat, zwłaszcza jeśli pytamy o konkretny kontynent lub państwo, to konieczne staje się analizowanie całej naszej planety z całą jej złożonością. I to jeszcze nie koniec. Pokazany przed chwilą diagram obiegu węgla w przyrodzie to przecież duże uproszczenie. Aby zrozumieć przykładowo, w jaki sposób węgiel dostaje się do drzew i później drzewa te opuszcza, trzeba przyjrzeć im się z bliska. Naukowcy badający klimat są więc żywo zainteresowani tym, w jaki sposób funkcjonują liście i korzenie, w jakie związki wchodzą rośliny z bakteriami i grzybami glebowymi, w jakim tempie przewodzona jest woda i powstają nowe liście, a także jakie procesy odpowiadają za opadanie liści jesienią. Współczesna klimatologia korzysta więc, jak się okazuje, z niemal wszystkich istniejących nauk przyrodniczych.
Przyjrzeliśmy się podstawom fizycznym nauki o klimacie. Wiemy też, że podstawy to nie wszystko, a klimat ziemski jest niebywale skomplikowany. Jak więc go badać, modelować, przewidywać przyszłość? O tym w następnym filmie.